Witajcie, kochani. Czasem jak chodzę po dzisiejszych marketach i widzę te gotowe pierogi w plastiku albo barszcz z kartonu, to robi mi się smutno. Gdzie podział się ten zapach? Gdzie ta magia oczekiwania? Dzisiaj w sklepach mamy krewetki, sushi i wynalazki, o których się filozofom nie śniło. Ale czy wyobrażacie sobie Wigilię bez karpia? Albo bez maku, który wchodzi między zęby? Ja nie. Dlatego dzisiaj zabieram was w podróż do przeszłości. Opowiem wam o 10 potrawach, które w moim domu są świętością. Żadnych udziwnień. Tylko czysta polska tradycja, jaką pamiętam z domu mojej mamy. Zaczynamy. Na pierwszym miejscu królowa zup barszcz, ale nie taki z torebki. Prawdziwy barszcz wigilijny musi być czysty jak łza i czerwony jak rubin. Sekret? Zakwas. Pamiętam, jak moja mama stawiała kamienny garnek w kącie kuchni tydzień przed świętami. Buraki, czosnek, skórka razowego chleba. Ten zapach rozchodził się powoli. Do tego uszka, malutkie, zgrabne. Nie jakieś wielkie pierogi wrzucone do zupy. Uszka muszą być maleńkie, z samymi grzybami leśnymi. Ile się tego nalepiłyśmy z siostrą. Palce bolały, ale ten smak wynagradzał wszystko. Danie numer 2. Często o nim zapominacie, a to błąd. Kapusta z grochem. To potrawa, która smakuje tylko raz w roku. Musi być gęsta, maślana, długo duszona. Groch musi być ten łuskany, połówki ugotowany tak, żeby się rozpadał w ustach. Kiedyś mówiło się, że kapusta zapewnia siłę, a groch chroni przed chorobami. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale wiem jedno. Bez solidnej porcji kapusty z grochem Wigilia się nie liczy. To smak biedy, który stał się smakiem luksusu. Moi drodzy, tak wam opowiadam o tych smakach, o tym idealnym kwasie w barszczu i miękkim grochu. Ale wiecie, jak to jest w kuchni. Mówi się, że na oko to się sól do zupy sypie, żeby te potrawy wyszły idealne, żeby karp nie smakował mułem, a makowiec nie popękał. Trzeba znać dokładne proporcje i moje małe triki, których uczyłam się przez 50 lat. Dostawałam od was setki listów z pytaniami. Babciu, ile tego maku? Babciu, jak długo kisić buraki? Pamięć już bywa ulotna, dlatego poprosiłam wnuczka i spisaliśmy to wszystko w jeden piękny zeszyt. Nazwałam go Skarbiec Babci Krysi. To taka książeczka na telefon i komputer. Znajdziecie tam wszystkie te 10 potraw z dokładnymi przepisami, krok po kroku.
Jeśli chcecie w te święta zaskoczyć rodzinę smakiem jak dawniej, to serdecznie Was zapraszam. Link zostawiłam Wam w opisie pod filmem i w moim profilu. Teraz, w przedsprzedaży, jest taniej o połowę. Taki mój prezent pod choinkę dla Was. Zamówcie sobie, a ja wracam do gotowania. Wracamy do stołu. Numer 3 to oczywiście karp. Wiem, że dzisiaj modny jest łosoś, dorsz, ale karp to symbol. Pamiętacie karpia w wannie? Dzieci się cieszyły, a dorośli mieli problem. Mój karp jest zawsze smażony na złoto, w prostej panierce z bułki tartej. Ważne, żeby nie pił tłuszczu i żeby nie miał tego posmaku mułu. Mam na to swój sposób z cebulą i mlekiem, ale najważniejsze to po prostu szacunek do tej ryby. To smak Wigilii, którego nie podrobi żadna ryba z oceanu. Czwórka to absolutna klasyka, bez której stół jest pusty. Pierogi. Ale uwaga, moje drogie, tu nie ma drogi na skróty. Ciasto musi być cieniutkie jak papier i elastyczne. Pamiętam, jak moja mama zawsze mówiła: Krysiu, ciasto czuje ciepło rąk. Trzeba je wyrabiać cierpliwie, dolewać ciepłej wody, aż będzie gładkie jak jedwab. Nie ma nic gorszego niż twarde, grube kluchy, które zabijają cały smak. A co w środku? Farsz musi być na bogato. Prawdziwa kapusta kiszona, nie kwaszona octem, do tego cała góra suszonych grzybów, które moczyły się przez całą noc, a potem zostały zmielone. I najważniejsze, cebulka zeszklona na złoto, na sporej ilości oleju lub masełka. To ona spaja te smaki. Pozycja piąta, ryba po grecku. Z Grecją to ona nie ma nic wspólnego, ale z polskim stołem. Wszystko. To był hit imienin i świąt w PRL-u. Kawałki smażonej ryby, przykryte pierzynką z duszonej marchewki, pietruszki, selera i koncentratu pomidorowego. Najlepsza jest, wiecie kiedy? Na drugi dzień, jak smaki się przegryzą na zimno. Obowiązkowa pozycja. Szóstka to zakąska, ale też danie postne. Śledź w oleju. Prościej się nie da. Matias, dużo cebuli pokrojonej w kosteczkę, dobry olej rzepakowy, listek laurowy i ziele angielskie. Tylko pamiętajcie, śledź musi popływać w tym oleju przynajmniej 2 do 3 dni. Musi skruszeć. To jest ten smak, który idealnie przełamuje słodycz maku. Siódemka. Coś dla prawdziwych łasuchów. Kluski z makiem. Wiem, że w niektórych regionach Polski, szczególnie na wschodzie, robi się kutie z pszenicą. Szanuję to, ale u mnie w domu, od pokoleń, zawsze były kluski. I to nie byle jakie, żaden makaron ze sklepu. To muszą być domowe łazanki. Zagniatało się twarde ciasto jajeczne, wałkowało wielkim wałkiem na stolnicy opruszonej mąką, A potem kroiło w idealne kwadraciki. Pamiętam ten dźwięk noża uderzającego o drewno. Potem te gorące kluski mieszało się z masą makową. Do tego płynny miód lipowy, garść rodzynek, posiekane orzechy włoskie, czasem skórka pomarańczowa dla zapachu. To danie miało swoją magię. Wierzono, że mak zapewnia dobrobyt i płodność. Mówiło się, im więcej maku w brzuchu, tym więcej pieniędzy w portfelu w nowym roku. Dlatego ja maku nigdy nie żałowałam. Miska musiała być czarna od ziarenek. Ósemka. Zapach, który czuć od samego progu. Kompot z suszu. To jest najbardziej kontrowersyjny napój wigilijny. Wiem, że dzieci go nienawidzą. Sama uciekałam od stołu, mówiąc, że śmierdzi dymem i wędzonką. Ale powiem wam prawdę, do tego smaku się dorasta. Z wiekiem zaczyna się go doceniać. Tu nie chodzi o zwykłe jabłka. Tu muszą być wędzone śliwki, suszone gruszki, krążki jabłek suszone na piecu. Ten kolor, ciemny, głęboki brąz jak mocna herbata. Smak jest słodko-kwaśno-dymny. Ten napój ma wielką moc i nasi przodkowie o tym wiedzieli. Po tej całej obfitej, tłustej kolacji, po kapuście, grzybach i smażonym karpiu, kompot z suszu to ratunek dla brzucha. Pomaga strawić te wszystkie pyszności. Bez tej szklanki ciemnego napoju Wigilia jest po prostu niekompletna. Dziewiątka. Król świątecznych wypieków, makowiec zawijany. To jest wyższa szkoła jazdy. Ciasto drożdżowe nie może być grube. Musi być cieniutkie jak pergamin, delikatne, puszyste. A maku? Maku musi być tyle, ile się tylko zmieści, aż będzie wypływał bokami. Pamiętacie to mielenie maku w maszynce? Raz, drugi, trzeci. Ręce bolały od kręcenia korbą, ale mak musiał być idealnie gładki, biały, puszysty. Największy stres każdej gospodyni? Czy pęknie w piekarniku? Ile to było sposobów? Zawijanie w papier do pieczenia, zostawianie miejsca, nacinanie. Ale wiecie co? Nawet jak pęknie, nawet jak wyjdzie krzywy, to smakuje tak samo dobrze. Polany grubą warstwą lukru, posypany kandyzowaną skórką pomarańczową. Poezja smaku. Najlepiej smakuje do porannej kawy w pierwszy dzień świąt. I na koniec dziesiątka. Królowa polskich imienin i świąt, niezależnie od pory roku. Sałatka jarzynowa. Niektórzy mówią, że to typowo wielkanocne danie, a u mnie jest zawsze. Bo jak tu zmarnować te pyszne warzywa z gotowania wigilijnego wywaru na barszcz?
Marchewka, pietruszka, seler, wszystko mięciutkie i pełne smaku. Sekret tkwi w krojeniu. Moja mama była w tym mistrzynią. Wszystko musiało być pokrojone w idealną, drobniutką kosteczkę. Nie za dużą, nie za małą. Do tego ogórek kiszony dla przełamania smaku, gotowane jajko na twardo, groszek i oczywiście dobry majonez. Nie żałujemy pieprzu. Wszystkie smaki muszą się przegryźć. Dlatego robimy ją dzień wcześniej. Mówcie, co chcecie, ale sałatka jarzynowa wyjadana łyżką prosto z miski po pasterce, kiedy cały dom już śpi. To jest właśnie smak domu. Oto moja obowiązkowa dziesiątka. Jestem ciekawa, co wy byście do niej dodali? Może zupę grzybową? Albo gołąbki z kaszą? Napiszcie mi w komentarzach, bez czego u was nie ma Wigilii. Czytam wszystko. I pamiętajcie o moim przepiśniku. Link czeka w opisie. Niech te święta będą pyszne. Do zobaczenia.